Hej, hej, witajcie na moim kanale. Dzisiaj chciałam wam podziękować jakby za całe 44 subskrypcje. Codziennie jakaś nowa subskrypcja wpada na mój kanał i naprawdę za to wam serdecznie dziękuję. Też dużo filmów takich krótkich robię na szybko, od razu to mówię, więc no. Włączymy już muzyczkę. Zobaczymy, kiedy są darmowe prezenty. Łączymy grę. Więc tak. Dobra, słuchajcie. No, naprawdę wam za to dziękuję. Więc wiecie. Ostatnio kupiłam konie, nagrałam wam film. Oczywiście taka gapa, że nagrałam go w zwolnionym tempie. No i musiałem przyspieszać tempo i doklejać głos. No, wiecie, ciapa ze mnie troszkę. No, naprawdę dziękuję wam z tego. Lajkujecie filmy, przepraszam, już sama nie wiem. Komentujecie filmy, naprawdę dziękuję za to. Lajkujecie, sprawia mi to dużą przyjemność, naprawdę. Kiedy subskrybujecie mój kanał, wiecie, że dajecie mi nową motywację na film i oczywiście jak piszecie w komentarzach jakieś pomysły, to wiem, jaki film byście chcieli. I zrobię w komentarzach ogólnie pod jakimś filmem no takie moje pomysły i najbardziej lajkowane pomysły po prostu zrobię i wy oczywiście również możecie pod tym filmem, pod każdym, gdzie są łączone komentarze, pisać pomysły na odcinek. Tylko napiszcie, że to jest pomysł na odcinek, żebym się nie pogubiła zaraz z czymś. Dobra, robimy wyścig. Zrobiłam wyścig, bo trudno było mi to nagrać i jednocześnie jechać. Słuchajcie, od razu mówię, że jeszcze dzisiaj nie nagram wam realistycznego SS-a, ale jutro, więc no. O.
Było na tyle w tym odcinku. Do następnego. Pa!